Oczko to węzeł, który musi znać praktycznie każdy wędkarz. Jest to węzeł, którego będziemy używać w różnych wędkarskich sytuacjach, zarówno samo oczko, jak i węzły, do których podstawę stanowi właśnie oczko. Na początek pokażę, w jaki sposób węzeł taki zrobić. Jest to banalnie proste. Powinny to potrafić już dzieci w przedszkolu. Bierzemy żyłkę. Ja tutaj, żeby pokazać, żeby lepiej było to widać, specjalnie wziąłem grubszą żyłkę zero dwadzieścia pięć. Na cieńszych żyłkach wszystkie węzły, które będę pokazywał, robi się dużo, dużo łatwiej, natomiast dla potrzeb filmu ta żyłka jest nieco grubsza, zero dwadzieścia pięć milimetra. Żeby zrobić oczko, mamy tutaj wolny koniec, chwytamy za wolny koniec i żyłkę składamy w pół. Lewą ręką trzymamy, przeciągamy, żeby te żyłki się troszeczkę zeszły, żeby były bardziej równoległe. Tu z tej strony mamy wolny koniec, z tej strony mamy pętlę. I teraz robimy oczko dwoma żyłkami, podwójnie złożoną żyłką. Robimy oczko i przekładamy przez środek tego oczka dwukrotnie pętlę. Raz i drugi raz. I teraz praktycznie wystarczy zaciągnąć i oczko byłoby gotowe, ale tak duże oczko nie za bardzo nam się podoba. Zawsze lepiej robić te oczka mniejsze. W związku z tym wykorzystamy długopis i wkładając długopis tu w to oczko, możemy ten węzeł przesunąć. Oczko robi się coraz mniejsze, coraz mniejsze, coraz mniejsze i w momencie, kiedy uznamy, że już jest odpowiedniej wielkości, to wtedy możemy to zacisnąć. Już długopis nam trochę uciekł, możemy też użyć szpilki. Przeciągamy, zaciągamy. O, fajnie wsadzić jeszcze w oczko coś okrągłego i tutaj mocno zaciągnąć, naprostować ten węzeł i mamy idealnie zrobione oczko. Teraz ten nadmiar żyłki należy obciąć. Akurat przy tym węźle powinniśmy zostawić około dwóch do trzech milimetrów żyłki, żeby ten węzeł się nam potem przy jakiejś okazji, przy jakimś przeciążeniu nie rozwiązał. Ucinamy, usuwamy. Jeszcze raz.
Proszę bardzo, nasze oczko jest gotowe. Oprócz ręcznego wykonania oczka możemy również zrobić to za pomocą lupterów, specjalnego urządzenia do wiązania oczek. To urządzenie wygląda w ten sposób, że składa się z trzpienia, którym możemy swobodnie kręcić. On jest taki wielokątny w profilu i najważniejszą częścią tego urządzenia jest głowica o takim charakterystycznym, charakterystycznym kształcie. Za pomocą tego luptera, tego urządzenia, możemy zrobić oczko w sposób błyskawiczny. Ja już we wcześniejszych filmach pokazywałem dokładnie, jak to działa, ale teraz przy okazji filmu o oczkach powtórzę. Wygląda to w ten sposób, że bierzemy koniec żyłki, składamy w pół, powstaje nam pętla. W ten sposób to wygląda. Tutaj mamy koniec, tu mamy pętlę. Chwytamy dwoma palcami. Tak to wygląda. Teraz ten palec wsadzamy tutaj w tą pętlę i trzymając w ten sposób urządzeniem zabieramy obie te żyłki. Robię to powoli, żeby pokazać. Dociągamy do głowicy, tutaj od spodu, a następnie robimy dwa obroty. Po zrobieniu dwóch obrotów żyłkę pętli wkładamy w szczelinę głowicy. Dokładnie tak. A następnie palcem prawej ręki przytrzymujemy tą szczelinę, żeby ta żyłka nie uciekła. Puszczamy i zaciągamy najpierw w jedną stronę, równolegle do trzpienia, dalej w tą stronę. O, widzimy dokładnie, jak ten węzeł sobie ładnie zjechał. I w tej chwili ten nasz węzeł jest już gotowy. Pozostaje ściągnąć go z urządzenia i nasza pętelka jest gotowa. Oczywiście, tak jak ręcznie, zostawiamy około dwóch milimetrów żyłki, obcinamy. Minusem albo i plusem tego urządzenia jest to, że te oczka powstają stosunkowo małe i zawsze tej samej, tej samej wielkości. Ma to swoje plusy i minusy. W momencie, kiedy potrzebujemy większe oczko, już tym urządzeniem nie zrobimy. Natomiast jeżeli chcemy mieć wszystko ładnie, równo, na przykład w piórniku z przyponami, wtedy takie oczka wszystkie równe wyglądają naprawdę bardzo ładnie i profesjonalnie.
Jak już powiedziałem na początku filmu, teraz pokażę kilka, kilka zastosowań. Takim <clears throat> najpopularniejszym zastosowaniem oczka to jest oczywiście łączenie żyłki głównej z przyponem. Tutaj mamy przypon, zrobiłem taki prowizoryczny, też z grubej żyłki, żeby to było dobrze widać. Mamy haczyk, z drugiej strony mamy oczko, także tu jest nasz przypon. Mamy drugie oczko, przekładamy raz, przekładamy dwa i właśnie w ten sposób to jest najpopularniejszy sposób łączenia przyponów. Oczko to również podstawowy węzeł do zakładania zestawu na wszelkiego rodzaju agrafki. Tutaj mamy końcówkę, końcówkę bata i właśnie ten prosty węzeł oczko służy do tego, żeby założyć zestaw do bata na wędkę. Ciach. Zapinamy. Gotowe. Również oczko będzie nam służyło do łączników guma żyłka, jak również do zrobienia, do zrobienia takiego charakterystycznego węzła do dakronów. Tam wszędzie, gdzie nie stosujemy klasycznych łączników, tylko łącznik typu dakron, będziemy mieli węzeł tego typu składający się z jednego oczka i na końcu zawiązane drugie oczko. Tutaj również elementem bazowym jest węzeł oczko, ten, o którym właśnie rozmawiamy. Węzeł oczko może być również wykorzystany w zestawach do feedera. Wtedy robi się takie duże oczko i kiedy to oczko jest już zrobione, robimy je dokładnie w ten sam sposób. Przecinamy je w jednym miejscu i do jednego końca dowiązujemy koszyk, do drugiego przypon. W zależności od tego, jakie ryby będziemy łowić, może być jeden trok dłuższy albo drugi. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Możecie zrobić to tutaj i teraz, klikając w kółko z moim zdjęciem w prawym górnym rogu. Klikając w kwadratowe zdjęcie w prawym dolnym rogu przejdziecie do naszego sklepu internetowego leszcz kropka e u. Zakupy w naszym sklepie są najlepszą formą wsparcia naszego kanału, za co z góry dziękuję.